Kotlety serowe z sosem żurawinowym. Żeby zrobić kotlety serowe, potrzebować będziemy około kilograma żółtego sera, pół szklanki oleju do smażenia, 2 jajka, bułkę tartą do panierowania. Rozmącamy jajka. Ser kroimy w około centymetrowe plastry. Każdy z plastrów sera nacinamy widelcem, aby nam lepiej do niego przylegała panierka. Przygotowany ser panierujemy podobnie jak kotlety schabowe, zwracając szczególną uwagę na to, żeby był dokładnie pokryty bułką tartą. Jeżeli zachodzi taka potrzeba, to robimy to nawet dwukrotnie. Czyli jeszcze raz w jajku, jeszcze raz w bułce tartej. I tak po kolei z każdym kotlecikiem. Na patelni rozgrzewamy sporą ilość oleju, gdyż będziemy smażyć kotlety na tak zwanym głębokim tłuszczu. Czekamy, aż olej nam się rozgrzeje. Na rozgrzany olej wkładamy kotlety. Czekamy, aż dobrze nam się przysmażą z jednej strony i obrócimy na drugą. I przekładamy kotlety na drugą stronę. Widzimy, jak po bokach ser już się nam roztapia i próbuje wyciekać, dlatego tak ważne jest dobre spanierowanie sera. Kotleciki ładnie nam już się dosmażyły. Przekładamy je na talerz i podajemy najlepiej z sosem żurawinowym bądź borówkowym. Wtedy najlepiej smakują. I tak kotlety serowe mamy już gotowe. Życzę Państwu smacznego.